Dobra, tego nie tłumaczyłem.
Че, дохуя?
Блядь, короче, больше, чем за 4 года Чечни.
Co, w chuj? Kurwa, no więcej niż w ciągu 4 lat w Czeczenii.
Да пиздец. Ну, у нас, видишь, не озвучивают, я не знаю даже.
No, masakra. U nas, wiesz, nie ogłaszają tego, no nie wiem.
Понятно.
Rozumiem.
Тут вот я смотрел, возвращаются там эти, Росгвардия, мусора, ОМОН.
No oglądałem tutaj, wracają tam gwardia, gliniarze, omonowcy wracają.
И нахуй не нужны. Они возвращаются, потому что, короче,
No oni tu nikomu na chuj nie są potrzebne. Oni wracają dlatego, że
массовки устраивают, что они не хотят дальше идти.
oni robią masówki, że oni nie chcą dalej iść.
Вот эти всякие, блядь, спецы незаебенные боевики наши,
Ci wszyscy, kurwa, zajebiści nasi bojownicy, wszyscy, kurwa, cofnęli się w chuj.
все, блядь, заднюю сдали, уебали в Россию. И отказываются ехать дальше.
Nie chcą jechać dalej. Odmawiają.
Ну-ну-ну.
No, no.
Нахуя тут таких?
Jest, no, dużo.